Wczoraj mówiliśmy sobie o Deuter Izajaszu. To był ten prorok, to był kontynuator proroka Proto-Izajasza, który głosił za czasów niewoli babilońskiej, kiedy zastanawiali się, w jaki sposób powracać. Ten, który podejmował takie dwa tematy. Po pierwsze, ten sąd nad Izraelem, a z drugiej strony to opowiadanie o słudze Jahwe. I też wczoraj wspomniałem o tym, że będzie egzamin ustny, że w ramach kolendy będą pytania dotyczące Rorat dla tych, którzy uczestniczyli. No i pojawiały się takie obawy, co to takiego będzie, jakie będą pytania. Dlatego będę przygotowywał takie tezy, pytania, także można się na spokojnie na to przygotować, tak żeby się nikt nie przejmował. Naprawdę pytania będą proste, także proszę się tym nie przejmować. Dzisiaj jednak chcemy przejść dalej do proroka Daniela. Przy czym, czy nazywamy go prorokiem, to nie jest takie proste. Kiedy na przykład patrzymy sobie na Biblię hebrajską, to możemy zauważyć, że tam nie ma proroka Daniela. Dlaczego go nie zaliczają jako proroka? Ponieważ zaliczają go do ksiąg mądrościowych. To wynika z tego, jak Księga Daniela jest zbudowana. Jak popatrzymy sobie na pierwsze 6 rozdziałów oraz na ostatnie dwa rozdziały, 13 i 14, to możemy zauważyć, że one mają charakter bardziej taki mądrościowy. To są opowiadania o bohaterze, który ma na imię Daniel. To coś spina wszystkie te opowiadania, to jest Daniel. Ale to nie jest jakiś konkretny prorok, który żył w jakimś czasie. Nawet jeśli jest nam przedstawiony jako prorok żyjący w czasie niewoli babilońskiej, to w rzeczywistości nie było takiego Daniela za tych czasów. Nie było proroka Daniela w tym sensie. I jedyna część, która ma charakter prorocki, który jest napisany jak inne księgi prorockie, to jest środek. To jest od 7 do 12 rozdziału. I teraz jest pytanie takie, dobrze, ale dlaczego w takiej sytuacji nie zaliczamy Księgi Daniela, tak jak inne księgi mądrościowe, na przykład jak Hiob, jak Tobiasz, dlaczego nie łączymy je ze sobą? Dlaczego mówimy o tym, że Daniel jest mimo wszystko prorokiem? I to wynika z tego, że sama Ewangelia według świętego Mateusza podaje nam Daniela jako proroka i to powoduje, że w katolickim Piśmie Świętym Daniel zawsze jest jeden z czterech większych proroków, podczas gdy Hebrajczycy, podczas gdy Żydzi uznawali Daniela, Księgę Daniela za księgę mądrościową. Żeby też lepiej zrozumieć, w jaki sposób ta księga powstawała i dlaczego ona też ma taki charakter, to trzeba się przyglądnąć temu, jakim językiem została napisana.
I w tym języku kryje się cała historia pisania tej księgi. Już kilkakrotnie wspomniałem o tym, że księgi nie spadają nam z góry. To nie jest tak, że autor jakiejś księgi biblijnej zamyka oczy, daje swoją rękę i teraz przychodzi anioł i zaczyna prowadzić jego ręką. Także Pan Bóg tak naprawdę pisze, a autor biblijny, on stara się, żeby w miarę możliwości nie ingerować. Wręcz przeciwnie, patrząc sobie na tych proroków, ciągle widzimy konkretnych ludzi, konkretnie żyjących w swoich czasach i spotykających się z Panem Bogiem, którzy są wpatrzeni, którzy poznają tego Pana Boga, którzy chcą całemu światu opowiadać o tym, jaki jest ten Pan Bóg, którego oni widzą, z którym się spotykają, który im tłumaczy te czasy, w których oni żyją. I teraz jest tak, ten sam Pan Bóg, który ich zachęca do tego, który daje im się poznać, ten sam Pan Bóg także ich zachęca, żeby o tym opowiadali innym. I teraz prorok jest przed trudnym zadaniem, ponieważ musi szukać właściwych słów, musi znaleźć właściwych określeń, żeby opowiadać o tym, co sam przeżywa, o tym, co Pan Bóg mu objawia. I na tym polega cały proces. Gdyby nie było Pana Boga, gdyby nie było Pana Boga w tym wszystkim, to prorok nigdy by nie wpadł na pomysł, nigdy sam by nie doszedł do tego, jaki jest Pan Bóg. Pomyliłby się po drodze, a pewnych rzeczy w ogóle by nie odkrył. I dlatego natchnienie Pana Boga polega na tym, że On mówi, On pokazuje, On w dialogu przedstawia prorokowi to wszystko, co jest do przekazywania, to On mu to objawia. Więc na tym polega to natchnienie boskie. Z kolei człowiek pozostaje w pełni też autorem, razem z Panem Bogiem, pozostaje tym autorem, ponieważ on szuka teraz słów, żeby to przekazać, obrazów, żeby to wyrażać. I robi to we współpracy z Panem Bogiem. Prosi Pana Boga o pomoc, żeby Pan Bóg mu nie tylko dał zobaczyć, jak wygląda on, jak wygląda świat z jego perspektywy, ale także w jaki sposób przedstawić ten świat tym ludziom, do których jest prorok albo jakikolwiek inny autor biblijny posłany. Jednak nawet to jeszcze nie wystarcza, ponieważ te księgi nie są suche. To nie jest tak, że po prostu Pan Bóg kiedyś przyszedł i powiedział, ma być napisane Pismo Święte. Ale są także ci ludzie, którzy zaczynają czytać to Pismo Święte i ich zadaniem jest w podobny sposób spotkać się z Panem Bogiem. I Pan Bóg bardzo chętnie korzysta z Pisma Świętego i mówi, przeczytaj ten tekst, zobacz, tutaj ktoś w moim imieniu napisał tekst, w którym stara się przekazać, kim ja jestem. I teraz przychodzi ten autor, przychodzi ten, który chce czytać Pismo Święte i prosi Pana Boga o właściwe rozumienie tego tekstu.
I to jest ten drugi moment bardzo ważny dla natchnienia, że są ci, którzy czytają te teksty i rozpoznają w tych tekstach Boże natchnienie. Kto im mówi o tym? W jaki sposób oni poznają, że to są Boże teksty? Sam Pan Bóg jest tym, który uwierzytelnia te teksty w ramach Kościoła, w ramach wspólnoty. I tak dochodzimy do tych ksiąg, które uznajemy, u których stwierdzamy, że one są natchnione przez Pana Boga, właśnie przez cały ten proces. Jeśli w taki sposób teraz patrzymy na powstawanie ksiąg, to nie dziwimy się temu, że Pan Bóg nie potrzebuje jednego autora, który mu napisze całą księgę. Ale zdarza się tak, że jeden autor zacznie, drugi kontynuuje, trzeci jeszcze coś dopisuje. Tak jak mamy to na przykład u Izajasza, gdzie mamy proto-Izajasza, deuter-Izajasza i trito-Izajasza. Ale także w księdze Daniela mamy podobną sytuację. Dlatego teraz przejdźmy sobie do omówienia, w jakim języku ta księga Daniela została napisana. Mamy pewną warstwę, najstarszą, to jest aramejska warstwa. Po aramejsku została napisana. Więc ktoś zebrał opowiadania takie mądrościowe opowiadania, ujednolicił je pod jednym hasłem, pod Danielem i napisał je. I teraz te pisma zostały przekazane do takich żydowskich, do hebrajskiej kultury. I tam w języku hebrajskim zostały dopisane jeszcze pewne opowiadania, pewne części, które nie były znane aramejskiemu autorowi, albo takie, które jeszcze dopasowywano, tak żeby były naprawdę już wyrażały prawdę o Panu Bogu, prawdę o tym świecie. I jak ten tekst już powstał w tej wersji, to został przekazany dalej i między innymi trafił także do wspólnot greckich. I te wspólnoty greckie czytają ten tekst i mówią zaraz do naszych czasów, żeby to trafiło, żeby ludzie to zrozumieli, trzeba troszeczkę dopisać, trzeba troszeczkę więcej opowiadać. I dlatego dodali jeszcze kilka fragmentów, które mamy tylko w języku greckim, które nie możemy znaleźć w języku hebrajskim, albo w oryginale w hebrajskim, albo w aramejskim. I teraz ktoś na to popatrzy i mówi, no dobrze, ale tutaj kto jest teraz tym autorem natchnionym? Kto zadbał o to, żeby to było wszystko spójne, żeby to było natchnione przez Pana Boga? Nie człowiek. Pan Bóg sam o to zadbał, żeby każdy z tych etapów, każdy z tych języków, każdy, który się włączył w ten cały proces powstawania Księgi Daniela, to Pan Bóg zadbał o to, żeby było spójne, żeby wyrażało prawdę, żeby w tym się wszystko wyrażało. I dlatego my jako katolicy, wiedząc o tym, że w taki sposób powstawała ta księga, przyjmujemy ten tekst, który zarówno ten aramejski, jak ten hebrajski, jak i ten grecki, ta ostateczna wersja, którą my mamy w Piśmie Świętym. Dodając tam wspomnienie o tym, że żeby zrozumieć dobry kontekst i żeby zrozumieć też znaczenie, że one później powstawały, ale uznając je tak samo za natchnione, jak ten pierwotny tekst aramejski.
Dobrze, ale tyle jakby o samym powstawaniu, co jest bardzo istotne i o czym warto wiedzieć, o czym warto pamiętać, ale przyglądnijmy się teraz konkretnie tej księdze Daniela. Kim jest ten Daniel? Jak już wspomniałem, Daniel jest pewną postacią symboliczną, która przedstawia nam takiego króla, takiego urzędnika, kogoś, kto jest niesamowicie wierny Panu Bogu. Księga się opiera na tych wydarzeniach, kiedy byli w niewoli asyryjskiej, w niewoli babilońskiej, w przesiedleniu babilońskim. W rzeczywistości księga została napisana, kiedy było powstanie machabejskie. Było to powstanie, kiedy Izraelici, kiedy grecka kultura coraz bardziej zaczęła wchodzić w żydowskie zwyczaje. I Żydzi powiedzieli, nie, musimy być wierni Panu Bogu, a widzimy, że ta grecka kultura jest bardzo taka bogobojna, stawia złe akcenty, zbytnio zwraca uwagę choćby na cielesność, na taką koncentrację na cielesnym rozwoju. I dlatego powstaje powstanie, które walczy o czystość swoich rytuałów. I teraz mamy postać Daniela, który jest na dworze babilońskim. I na tym dworze babilońskim jest wierny Panu Bogu. I Pan Bóg go za to błogosławi. Z tego powodu się rozwija Daniel. Z tego powodu dochodzi do takiego piękna też w jego posłudze. I po kolei wszyscy królowie zaczynają go chwalić, zaczynają chwalić Pana Boga za to, że w taki sposób obdarował swojego sługę Daniela. I teraz mamy w sumie 4 królów. Kiedy popatrzymy na tych królów i popatrzymy na to, jak historycznie to wyglądało, kiedy oni byli, to możemy zauważyć, że jest pewna niespójność. Że to nie jest tak, że została nam tutaj opisana historia. Jednak autor biblijny w ogóle nie miał na zamiar, żeby nam przedstawić historyczną rzetelność. On korzysta z tych 4 królów, tak jak my byśmy korzystali z pewnych osób znanych, którzy nam się kojarzą z pewnym zachowaniem. No tutaj można by było podać jako przykład, gdybym powiedział, że ktoś jest podobny do Trumpa, niezależnie od tego, jakie mamy wyobrażenie Trumpa, ale mimo wszystko mamy coś wspólnego. Tak wiemy, w jaki sposób mówi się o byłym prezydencie Ameryki i jaka to jest osoba. I teraz, kiedy porównuję kogoś do niego, to wtedy każdy rozumie, aha, dobrze, to chodzi o takiego prezydenta, chodzi o taką osobę, która w taki sposób postępuje. W podobny sposób Daniel, w księdze Daniela są wykorzystywani ci monarchowie.
Problem tylko polega na tym, że my nie żyjemy w ich czasach i o ile my wiemy, co nam się kojarzy, co w naszych czasach się kojarzy z takim Donaldem Trumpem, o tyle nie wiemy, co ludzie sobie kojarzyli, kiedy słyszeli o takim Dariuszu albo takim Cyrusie. Możemy się domyślać, Cyrus jest zawsze przedstawiany jako taki bardzo prawy narzędzie Pana Boga, w rękach Pana Boga, który pozwala wracać do Jerozolimy, odbudować świątynię. Więc jest bardzo pozytywnie przedstawiany. Nabuchodonozor także jest przez proroków przedstawiany jako kogoś, kto jest narzędziem Pana Boga i który został przez niego wybrany, ale który sam o tym nie wie. Więc będziemy w Księdze Daniela mieli taki proces, w ramach którego ten król Nabuchodonozor zaczyna rozumieć, kim tak naprawdę jest i kto jest tym Bogiem, który całym światem kieruje. Jednak to, co jest istotne w tym całym opowiadaniu, jest jakby to przekonywanie całego świata o jednym Bogu, Jahwe, który nad wszystkim stoi. Więc nie powinniśmy szukać takich szczegółów. Na przykład Baltazar, on był tylko księciem. Jeśli chodzi o Dariusza i Cyrusa, to w rzeczywistości ich kolejność była odmieniona. My powinniśmy jakby pamiętać o tym, że mieli swoje znaczenie i prorok, który pisał, jak prorok Daniel, nie ten Daniel, który jest nam przedstawiony w księdze, ale ten, który za czasów powstania machabejskiego napisał tą księgę, który ją skomponował, albo który ją zaczął, która została potem rozbudowana, że to proroctwo Daniela właśnie mówi nam o tym wszechpanowaniu Boga. Kolejna rzecz, która jest też bardzo istotna, to jest przedstawienie tam Syna Bożego, Syna Człowieczego. Wiadomo, jeśli chodzi z naszej perspektywy z Ewangelii, będziemy widzieć w tym samego Chrystusa, przedstawienie samego Chrystusa. Ale dlaczego jest to mowa o Chrystusie? Dlaczego tam to odnajdujemy? Ponieważ jest tam przedstawiony starowieczny. I ten starowieczny, on jest przedstawiany jako ten, który na tronie jest, gdzie jest cała ta epifania, to jest to wszystko, co jest przedstawiane jako przyjście Boga. I z drugiej strony mamy Syna Człowieczego, który w podobny sposób jest przedstawiany, a mianowicie jest przedstawiany jako tego, który doznaje taką samą chwałę jak sam Pan Bóg, jak sam Starowieczny. A z drugiej strony jest od niego różny. I to jest bardzo spójne z tym, w jaki sposób będziemy patrzeć potem na Chrystusa, który jest w chwale razem ze swoim Ojcem, otrzymuje taką samą chwałę, a z drugiej strony jako osoba jest kimś różnym. Jednak wiadomo, to jest nasza perspektywa, w jaki sposób na to patrzymy. To, co nam prorok Daniel zostawił, to, co jest jakby takie nowe i co zostało także odczytane w jego czasach, to jest zrozumienie, że są różne rodzaje Są różne rodzaje mesjanizmu. Z jednej strony mamy królewski mesjanizm, to jest ten król Dawid, ten, który będzie na nowo panował nad całym światem. Z kolei u Deutero Izajasza wczoraj poznaliśmy mesjaństwo, które mówi o cierpiącym, że ten, który jest wierny Panu Bogu, ten zostaje przez ludzi grzesznych zmiażdżony, że jest pewna taka konieczność. A dzisiaj Daniel nam pokazuje, że jest jeszcze trzecia forma, a mianowicie Mesjasz, który mesjaństwo mądrościowe, że Mesjasz nam przynosi mądrość. Dokładnie przyglądniemy się pierwszym 6 rozdziałom w jutrzejszym dniu, ale na dzisiaj zapamiętajmy i popatrzmy sobie w taki sposób na proroka Daniela. Na proroka, na proroctwo, które nam pokazuje mądrość Bożą, którą dzieli razem z człowiekiem, która się wyraża w całym świecie i która jest także pewną formą mesjanizmu, pewną formą wyrwania z tej niedoli, z tej niesprawiedliwości, którą człowiek doświadcza. I tego Boga, który nas zachęca, który daje nam rozum, żebyśmy go rozwijali, żebyśmy z niego korzystali, żebyśmy nie stanęli w miejscu, tego Boga teraz z tej mądrości korzystajmy, aby sformułować błaganie do Pana Boga w nadziei, że one są zgodne z Jego wolą, że dobrze rozumiemy, czego od nas pragnie. I te prośby teraz Jemu przedstawiajmy i do tego powstańmy.